Firma Pawełczak Krzesła powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Została stworzona przez mojego dziadka i babcię. Jest to firma z tradycjami i ciekawą historią. Od tamtego czasu produkujemy wysokiej jakości krzesła i stoły, które wykonujemy na podstawie naszych autorskich projektów lub zgodnie z aktualnymi trendami mody meblarskiej. Nasza produkcja mieści się w Pawłówku, niedaleko Bydgoszczy, gdzie zaczynamy od obróbki surowego drewna, a kończymy na gotowym, użytkowym produkcie. Posiadamy własną stolarnię, suszarnię, lakiernię, tapicernię. Nasza firma stawia na wykwalifikowanych pracowników, tradycyjne metody produkcji w połączeniu z nowoczesnymi narzędziami i metodami pracy. Wszystkie nasze produkty powstają w oparciu o tradycyjne rzemiosło, co pozwala na zachowanie wysokiej jakości oraz precyzji wykonania, zgodne z oczekiwaniami naszych wymagających klientów. Ręczna selekcja i kontrola produktu pozwala na stworzenie idealnie wylakierowanego krzesła. Oferujemy Państwu krzesła i stoły wykonane z drewna bukowego i dębowego, które można personalizować pod kątem wybarwień drewna i obić tapicerskich. Nasze produkty są idealne zarówno do domów, biur, restauracji, hoteli, gdzie wymagana jest wyjątkowa jakość i trwałość wykonania. Jesteśmy dumni, że jesteśmy producentem, a nasze produkty są wykonywane w Polsce. To oznacza, że każde krzesło i stół wykonane jest z myślą o klientach, którzy docenią polskie rzemiosło, tradycję i wysoką jakość wykonania.